Obeszłem to z drugiej strony, nie wchodziłem do środka, bo naprawdę dostęp jest tragiczny. Ale tak to wyglądało. Witam wszystkich serdecznie. Znajdujemy się dzisiaj w Grodźcu koło Będzina. Właśnie na pograniczu z Gródkowem. Odwiedzimy dzisiaj słynną w okolicy górę Parcinę, zwaną Szybowcową. Opowiem wam później. Tylko takie rozczarowanie na wstępie. Słyszałem o tym. Górę całą sprzedano, ogrodzono. Nie wiadomo, o co chodzi. Wiem, że ciężkie boje się o to toczyły. Pewnie się jeszcze toczą. Mamy około zero stopni. Tam jest Kijowa Góra, na której żeśmy ostatnio byli. Pokazywałem wam, gdzie były jaskinie. A tu taka panoramka Strzyżowickie wzniesienia. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać na filmie, tam za siatką. Po prostu jest takie zapadlisko. Swego czasu eksplorowałem tu ze znajomymi, bo dowiedzieli żeśmy się o istnieniu jaskini w tym zboczu, która została zasypana lub sama się zasypała. No ale jednodniowa eksploracja nie przyniosła rezultatów. A my idziemy w kierunku Parciny. Takie wyrwane ogrodzenie. Wcale się nie dziwię, ludziom puszczają nerwy. Takich historycznych miejsc nie powinno się grodzić. Podobne przykłady mamy na Jurze. A nie będę tego nazwiska wypowiadał, wiadomo, chodzi o zamek w Mirowie i Bobolica. Z góry Parciny roztaczają się piękne widoki na okolice, między innymi Góra Dorotka, e, cementownia w Grodźcu, też już relikt, zabytek, cały Grodziec. W oddali przy dobrej pogodzie widać Tatry i Beskidy. Tutaj hangar były po szybowcach. Zbliżymy się bliżej, pokażę wam to wszystko. Strasznie wieje. Okropnie zimno, zapowiadają silne opady śniegu.
Przed nami pozostałości byłego hangaru szybowcowego. Oj, upada w potężną ruinę. Aż go szkoda. No, Góra Parcina liczy sobie trzysta pięćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza, zwana też Górą Szybowcową. No, w latach trzydziestych ubiegłego wieku założono tu szkołę szybowcową przy cementowni Grodziec. Między innymi podczas drugiej wojny światowej Niemcy ćwiczyli tu swoich lotników z Luftwaffe. Wchodzimy do środka. Ładny łuk. O, ale się tu zmieniło. Jak tu ostatnim razem byłem, trochę inaczej to wyglądało. Widać, te mury wszystkie lądują na ziemi. Pomieszczenia gospodarcze. Czyli mo- mogli tu składować jakieś części do szybowców i tym podobnie. W tych rynnach wspaniale, właściwie wspaniale, nie widzę tego, nie wiem, ale aha, bo tu jest rojnik wielki, roślina pod ścisłą ochroną, ale kwitnie i wyrasta z ziemi po prostu dopiero późną wiosną, a kwitnie latem. Tutaj strasznie to wszystko zarosło. Podejdziemy bliżej pozostałości tynków, ale bym się majgnął. Pozostałości tynków. Jeszcze z białą farbą. Widać, że budynek w środku był na biało wymalowany. Fajnie ta główna brama wejściowa wygląda. Taki łuk. Wstawię stare zdjęcia, popatrzycie. Mamy godzinę dziewiątą zero zero. W Grodźcu biją dzwony. No bo dzisiaj mamy święto. Zobaczcie, jak te chmury szybko płyną. Pozostałości betonu startowego dla szybowców. Mieściła się tu też szkoła modelarska, szkółka z Grodźca, która puszczała tu swoje modele.
Szkoda, że to wszystko tak upadło. Nie było kontynuowane dalej. Nie wiadomo dlaczego. Zachowały się jeszcze filary. No strop został albo rozebrany, albo spłonął, nie wiem. Nie znam tej historii. Przejdziemy sobie dalej. Tu już przyroda pokazuje swoją władzę. Wszystko zarasta. Pręty po odgromie. Jeden, drugi. Oj, robi się nieprzyjemnie, ale spróbuję się przedrzeć. Nie lubię chodzić po krzakach, ale moja pasja mnie do tego zmusza. Tak to wygląda z drugiej strony. Z tyłu, za głównym hangarem, znajdował się jakiś budynek. W obecnych czasach widać tylko jego zarys. Tak jakby został tylko fundament, czy coś w tym stylu. Nie wiem, co to były za pomieszczenia. Przechodząc dalej, tu mamy główny hangar. My jesteśmy tu. A tutaj jeszcze jeden kolejny budynek. Podejdziemy bliżej. No, nawet trochę się z niego zachowało. Spróbuję tam wejść do środka, tylko na razie nie widzę wejścia. Albo i może nawet widzę w tym miejscu, ale nie wiem, czy przejdę. No tam krzaki są wyższe ode mnie, no ale spróbujemy za chwilę. Obeszłem to z drugiej strony, nie wchodziłem do środka, bo naprawdę dostęp jest tragiczny. Ale tak to wyglądało. Jedno i drugie pomieszczenie przyległe do hangaru szybowcowego. Wiosną na zboczach Parciny, tutaj dokładnie na tym pasie, jakby kogoś interesowało, ale teraz to nie wiem, bo ja też chodzę nielegalnie może i tak góra została sprzedana, występuje niesamowity kwiatostan. Niektóre rośliny są pod ścisłą ochroną w Polsce. Można je z daleka zauważyć. Nie będę tu już wymieniał gatunków. Przyjedziecie, zobaczycie. Może rozszyfrujecie. Będzie to dla Was przyjemnością. W oddali góra Dorotka, już wcześniej wspomniałem. Idę tak bokiem, bo chcę Wam pokazać hangar z boku. O, tak on się prezentuje z boku. W oddali śnieżyca, mocno sypie śnieg. Ale kto powiedział, że będzie łatwo? Każda pora roku jest przyjemna.
Stara latarnia, znajdująca się nieopodal hangaru. Tak patrzę na to miejsce, bo ktoś tu robił ognisko trochę do tyłu. Właśnie też swego czasu lubiłem przyjeżdżać na Parciną. Rozpalałem sobie tutaj ognisko. Smażyło się kiełbasę. Widoki cudne. Aż nie chciało się stąd wyjeżdżać. W tym miejscu rozpędzały się szybowce. No i w tamtym miejscu, właśnie to jest cały pas na tej linii. Tutaj się szybowce po prostu rozpędzały. Dobra, ja już kończę mój materiał, uciekam z tej góry. Myślę, że wam trochę pokazałem. Chcecie, wybierzcie się w to miejsce sami. Zobaczycie, jak jest pięknie. Jak tu pachnie historią. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Może jeszcze ostatnie ujęcie. Chcecie więcej moich filmów? Subskrybujcie mój kanał. Serdecznie dziękuję i zapraszam do kolejnych moich materiałów.